No dobra, to instalujemy. Zaczynamy od wyszukania w Addon Store brokera MQTT. Klikamy Install. Tutaj są zakładki, jak to wygląda do każdego rozszerzenia. Klikamy Start i czekamy, aż zapali się na zielono. Wchodzimy w log. Jeżeli nie mamy nic czerwonego, to znaczy, że wszystko jest OK. Następnie przechodzimy w konfiguracja, integrację i wyszukujemy MQTT. Pamiętajcie, włączcie wykrywanie. Konfigurujemy, rekonfiguracja i podglądamy hasło i kopiujemy je. Tak samo login. W tej chwili włączam na drugim ekranie notatnika, żeby sobie to wkleić i przechować. Zatwierdzamy, zatwierdzamy, zatwierdzamy. Jak widzicie, nic się w tej chwili jeszcze nie zmieniło. Przechodzimy do Addon Store ponownie i teraz musimy pobrać linki z artykułu. Wklejamy go w repozytorium, dodajemy i w tej chwili będziemy mogli wyszukać Zigbee2MQTT. Instalujemy. To chwilę trwa. Gdy już mamy to zainstalowane, wchodzimy w konfigurację. Musimy podać login, hasło, ale w pierwszej kolejności musimy zobaczyć, pod jakim portem mamy podpięty fizycznie stick USB. Wchodzimy w hardware i jak widzicie, jest podpięty tutaj. Najprościej odłączając i podłączając możemy to sprawdzić. Po prostu nam zniknie. Wracamy do konfiguracji. Jak widzicie, domyślnie jest ustawiony dokładnie ten port. Wprowadzamy login, wprowadzamy hasło, które wcześniej pobraliśmy. I teraz bardzo ważna kwestia. Zmieńcie network key. Przynajmniej 2-3 cyfry. To bardzo ważne dla waszego bezpieczeństwa. Jeżeli mamy to zrobione, klikamy start i czekamy. Zapaliło się nam na zielono. Wchodzimy w logi i patrzymy, co się dzieje.
Jak widzicie, powoli mamy wszystko na zielono zapalone. I tu możemy podglądnąć, którą wersję Zigbee2MQTT mamy zainstalowaną. Jeżeli widzimy coś takiego, to znaczy, że już wszystko zostało uruchomione. Gdyby coś było nie tak, byłoby na czerwono. No dobra, teraz jeszcze Zigbee2MQTT Assistant. Ponownie link możecie pobrać z bloga. Wklejamy i wyszukujemy. Instalujemy. I ponownie musimy wejść w konfigurację i wprowadzić login i hasło do Zigbee, przepraszam, do MQTT. Klikamy Start. Zapaliło nam się na zielono i włączamy, żeby po lewej stronie było to widoczne. Jak widzicie, nie ma żadnych czerwonych komunikatów, to znaczy, że wszystko jest OK. Koordynator jest dodany, jest online. Tutaj mamy zakładkę mapy, gdzie będą pojawiać się nam urządzenia podłączenia, a tutaj mamy najważniejszy przycisk zezwolenie na podłączenie do sieci. Dopiero w tej chwili możemy podłączyć urządzenie. Ściemniacz paruje się w ten sposób, że trzyma się przez 15 sekund przycisk zasilania. Zaczął migać, skończył migać, to znaczy, że podłączył się do sieci. Inne urządzenia będziemy dodawać, trzymając przycisk na obudowie
Dłużej przytrzymanie przycisku na obudowie.
lub wkładając szpilkę w odpowiedni otwór i trzymając odpowiedni czas. Jest to około kilkunastu sekund, aż się zaświecą LEDy. Dodaliśmy nasze pierwsze urządzenie, jak widzicie jest bez obrazka, ale już mamy podstawowe rzeczy i informacje o nim. Wyłączamy dostęp do naszej sieci, żeby nic się nie dodało, na przykład od sąsiadów. Czekając chwilę i odświeżając, po jakimś czasie pojawi nam się obrazek, informacja, że jest to router. Mamy wszystkie informacje po kliknięciu, jaki jest zasięg i właśnie najważniejszą informację, że zwiększa nam to zasięg naszej sieci. Jakość połączenia, status. To tak naprawdę wszystko. Teraz możecie podłączać resztę urządzeń, a tutaj po prostu jest widoczne sterowanie. Zwiększanie jasności, zmniejszanie jasności. Dzięki za oglądanie.